Cześć, witajcie. Na początek chciałem podziękować Ani. Ania, dzięki za wsparcie, to dzięki Ani. Ostatnio, że tak powiem, ten kanał jest dalej prowadzony. Bo ja tak naprawdę, wiecie, mam różne tematy w głowie, tak? Ale to nie do końca już na ten kanał po prostu, tak? Albo ten kanał jakiś zmienić charakter i tak dalej. A jednak cały czas czuję, że mnie prowadzi, żeby tutaj coś nagrywać dalej, nie? Tutaj coś nagrywać dalej. Cały czas mam w głowie te szpitale psychiatryczne, tych ludzi, którzy tam siedzą w tym momencie i tych ludzi, którzy tam wyślą, pójdą, albo planują pójść, albo są w takim stanie, że myślą, że tam trafią i tak dalej. No po prostu jest to temat taki ciężki tak naprawdę. Ciężki, ciężki. No byłem 7 razy i wiem, jakie tam tematy krążą i wiem, z jakich tematów się tam po prostu nie da wyjść czasami, bo nie ma wyjścia, tak? Nie ma możliwości, tak? Nie ma możliwości. Nie wiem, ktoś na przykład w takim szpitalu walczy z szatanem, nie? I tak dalej. No pełno takich, to się na pewno w naszej kulturze tutaj pełno takie tematy tam są, nie? Bo w naszej kulturze ten szatan nie jest nigdy pokonany. On jest jakby władcą połowy świata, tej ciemnej, nie? I tak dalej. No i co to za temat poruszyć? No na tym temacie się, że tak powiem, no pieniędzy nie zarobi, no bo kto to będzie zamyślał, tak? Ale jak się ten temat poruszy, to kogoś można wyciągnąć z takiego bagna, nie? Bagna walki z szatanem, nie? Czy też z jakiegoś, nie tyle bagna walki z szatanem, co tak naprawdę z jakiegoś zakłamania, okłamania, bycia okłamanym przez szatana, tak? Więc jak możemy być okłamani przez szatana? Przede wszystkim taką nauką dualistyczną, tak? Nauka dualistyczna, czyli że słuchajcie, mamy świat podzielony na pół, jest sobie świat, powiedzmy, dajmy na to, że to jest ta ziemia, żółw czy tam cokolwiek, nieważne, ale jest połowina podzielona na pół i tu jest, że tak powiem, szatan z różkami, tak, a tu jest, że tak powiem, Duch Boży, nie? I że świat jest tak podzielony na pół. Taki dualizm. Nawet ktoś mi tu w komentarzach pisał, że ten dualistyczna religia, czy dualistyczna wizja świata to jest w ogóle wymysł kogoś tam i tak dalej, nie? Problem jest taki, że Biblia w ogóle nam nie przedstawia dualistycznej wizji świata. To jest wymysł ludzki, wymysł, może jakaś nauka demoniczna, żeby szatanowi dać coś więcej i tak dalej. Problem jest taki, że Biblia nam zupełnie inny świat przedstawia. Biblia nam nie przedstawia dualistycznej wizji świata. Że jest świat dobry, świat zły, w sensie, że jest świat rządzony jakby, gdzie Bogiem jest szatan i jest świat, gdzie Bogiem jest Bóg. Nie. W całym świecie w Biblii Bogiem jest Bóg. Nie ma wojny między szatanem a Bogiem. Nie ma. Szatan Jest trochę, że tak powiem, inteligentny i tak dalej. I on dokładnie wie, że on Boga nigdy nie zastąpi. Boga nigdy nie zastąpi. On, jego pragnieniem w sercu, Biblia nam pokazuje, było zasiąść przy stole narad. Z księgi Izajasza, zdaje się. Wstąpię na niebiosa, swój tron wyniosę ponad gwiazdy Boże i zasiądę na górze narad, na najdalszej północy. Czyli co? Czyli jest jakaś narada, gdzie anioły z Bogiem się naradzają i tak dalej. I szatan ze swoim pomysłem na ludzkość, tak? Ze swoim pomysłem na ludzkość, on chce tam zasiadać. Ze swoim pomysłem po prostu, nie? Jego pomysł to jest kraść, zabijać, niszczyć. To jest, znaczy pomysł, to jest rozwiązanie, jest, że tak powiem, sposób rozwiązania tego pomysłu, ale jego pomysłem jest to, żeby on odbierał jakby chwałę, która się należała Bogu. A szatan jest aniołem uwielbienia, tak? Był aniołem uwielbienia, nie? Aniołem uwielbienia, czyli wyobraźcie sobie, nie wiem, dzisiaj się, jak ktoś nie był w kościele nigdy takim protestanckim i tak dalej, nie do końca wie, co to jest uwielbienie, nie? Ale wyobraźcie sobie tą Koreę Północną, tak? I tam jest uwielbienie, chwała oddawana temu tam wodzowi największemu, nie? W naszej kulturze na przykład jest mecz piłkarski i uwielbienie, chwała jest oddawana jakiejś drużynie, tak? To jest pewnego rodzaju uwielbienie i chwała oddawane drużynie, jakiemuś piłkarzowi, tak? Jakiemuś takiemu, komuś takiemu. W różnych, nie wiem, patologicznych związkach często uwielbienie jest oddawane jakiejś osobie też, nie? I tak dalej, nie? Jak ktoś był w Japonii, nie wiem, czy teraz w Japonii, ale jak słyszałem o Japonii od Pola, o Japonii takie opowieści sprzed kilkudziesięciu lat, to tam uwielbienie jest oddawane jakiemuś tam szefowi, czy bossowi, czy komuś tam, nie? Wcześniej było cesarzowi, tak? No i szatan, widząc, będąc aniołem uwielbienia, czyli będąc liderem tego dowódcą jakby głównym, tak? Nie wiem, generałem, czy kimś tam, nie? Takim, który tym wszystkim zarządza, jakby widzi to wszystko, nie? Widział, jak całe stworzenie oddaje chwałę Bogu i jaki jest plan, że całe stworzenie będzie oddawać chwałę Bogu. I on zapragnął tej chwały dla siebie, tak? On zapragnął tej chwały dla siebie. A czemu ta chwała nie może pójść dla mnie, tak? To jest próżniactwo, tak? Bo ta chwała miała, on sobie zapragnął, tak, że to pójdzie dla niego tak za nic. On nic tam szczególnego nie zrobi. Dlatego po prostu, że jest piękny, nie? Dla niego pójdzie chwała. Za nic po prostu, z próżności, nie? No i to było jego rozwiązanie, tak? On sobie tak sobie wybrał, nie? Nie, on nie jest, że tak powiem, w walce z Bogiem, nie pokona Boga, nie, on tylko po prostu chciał zasiąść jakby z Bogiem, tak? Tam, gdzie Jezus <laughs> miał zasiąść i tak dalej. On chciał tam zasiąść z Bogiem i jakby się naradzać z Bogiem i tak swoje rozwiązanie na świat mieć, swoje pomysły i tak dalej, nie?
No i człowiek, Ewa zaczęła z nim współpracować, pierwsza współpraca z diabłem, tak, potem wciągnęła w tą współpracę Adama. No i co się stało? Człowiek miał dane władzę na ziemi, nad wszelkim stworzeniem i tak dalej. To człowiek miał władać tą ziemią. I człowiek przez kłamstwo został oszukany i oddał tą władzę szatanowi, tak? I teraz, wiecie, w szpitalach psychiatrycznych tacy ludzie, którzy mają takie różne problemy, często się zajmują takimi rzeczami. O, tamto jest, o, nie wiem, tamto jest wielki spisek, nie? Tamten to podpisał pakt z szatanem. A ta piosenkarka to dlatego uzyskała sławę, bo podpisała tam pakt z demonem, tak? Z demonem, szatanem i to wszystko jedno. Jak z demonem podpiszesz szatan, to tak, pakt, to tak jakbyś z szatanem podpisał, wiesz, pakt, no, czy podpiszesz, wiesz, z urzędnikiem, czy z dyrektorem urzędu, to jest wszystko jedno, tak? Po prostu, nie? Że ktoś podpisał jakby pakt, ktoś współpracuje z diabłem, tam jest samo zło i tak dalej, nie? Co to znaczy, że ktoś podpisał pakt z diabłem? Co to znaczy zbuntować się przeciwko Bogu? Odebrać mu chwałę. Wiecie, Bóg jest miłością, On jest definicją miłości. Bóg definiuje miłość w Biblii, tak? Bóg definiuje miłość. Bez Boga nie ma miłości. Bóg jest definicją miłości. Definicją. Nie, że ty sobie nazwiesz, o, miłość to jest to i to. Miłość to jest tamto i tamto, nie? Miłość to jest, nie wiem, seks. Miłość to jest, jak się dwoje siedzą razem na ławce i się kochają i coś tam, i coś tam. Nie, nie, nie. Bóg jest definicją miłości. Tak? Bóg jest definicją miłości. Koniec, kropka. Szatan zbuntował się przeciwko definicji miłości. Przeciwko miłości, nie? Przeciwko Bogu. Buntował się przeciwko definicji miłości. Czy jakakolwiek miłość może być w szatanie, nie? Czy jakakolwiek miłość może być w szatanie? Jeżeli on się zdefiniował przeciwko definicji miłości, to czy w nim jest jeszcze jakakolwiek miłość? Czy ktoś, kto zbuntował się przeciwko definicji miłości, może powiedzieć: kocham cię? Czyli jeżeli ja do ciebie teraz powiem, że cię kocham, tak? Ile w tym będzie prawdy, a ile w tym będzie buntu, nie? Ile w moim jakby wyznaniu do ciebie, nie? Że cię kocham, tak? Będzie prawdy, a ile nieprawdy, tak? Ale jeżeli szatan by do ciebie powiedział, że cię kocha, w tym nie będzie nic prawdy, nie? On to mówi z próżności, tylko po to, żeby odebrać próżną chwałę. I teraz, jeżeli ktoś podpisał pakt z szatanem, jeżeli ktoś podpisał pakt z demonami, z demonem i tak dalej, nie wiem, się mówi, o, ta artystka podpisała pakt z szatanem, dlatego ma takie tam dochody, dlatego takie sukcesy osiągnęła i tak dalej. Ten biznesmen to tam daje ofiary czemuś tam i tak dalej. Słuchajcie, takie historie krążą, tak? To krążą, ludzie w szpitalach wierzą w takie historie. Ludzie z problemami psychicznymi często wierzą w takie historie. Wierzą w moc szatana. Jaka jest moc szatana? Moc szatana została pokonana.
Wiecie, w Starym Testamencie jest ta sytuacja Hioba, kiedy jest szatan, który podszedł do Boga, ale od czasu, kiedy Jezus został ukrzyżowany, od tego czasu nie ma już. Od tego czasu tak naprawdę Chrystus wywlókł szatana na, że tak powiem, triumfalnym pochodzie. Pokonał go i pokazał, wyjawił jego nagość, tak? Jego nagość była na przykład, nie wiem, straszył żądłem śmierci, już żądło śmierci nas nie straszy, nie? I tak dalej. Wywlókł jego nagość, wywlókł jego, pohańbił go, zwyczajnie pohańbił. Chrystus pohańbił szatana, tak? Nie zlitował się nad, wiecie, nad biednym szatanem, który, o, biedny szatan się zbuntował, trzeba się nad nim zlitować, bo przecież biedny się może nawrócić. Nie, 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 nie. Jezus wywlókł to całe zło na wierzch, tak, w triumfalnym pochodzie i mało tego, otrzymał wszelką władzę, tak? I dał nam wierzącym tą wszelką władzę. Więc jeżeli ktoś podpisał pakt z szatanem, tak? I ten szatan mu cokolwiek daje i tak dalej, wątpię, bo on przyszedł kraść, zabijać i niszczyć, więc tak naprawdę przyszedł zniszczyć tą osobę, z którą podpisał pakt i cokolwiek tam było w tym pakcie napisane i tak dalej, czy to będzie chciało podpisane, czy cokolwiek tam będzie napisane, to jest podpisane ze złodziejem, podpisane z kimś, kto przyszedł niszczyć, kraść, zabijać, tak? To jest podpisana swoja śmierć, nie? I tak dalej, nie? Podpisane czyste zło, tak naprawdę. Wyobraź sobie, że podpisujesz, no nie wiem, idziesz do najgorszego, największego pijaka, jakiego znasz na osiedlu, czy gdzieś tam, nie? No i wiesz, mówisz mu, że słuchaj, no to tak, nie wiem, że on ci podpisze, wiesz, podpisze ci na kartce, 300 razy ci napisze, że nie będzie dzisiaj pił, czy jutro, czy nie będzie już pił w ogóle, tak i tak dalej. No i to mu weź ubierz, nie? Tylko daj mu 50 zł na coś tam, nie? I on ci podpisze 300 razy, że nie będzie pił. On po prostu jest nałogowym kłamcą, tak? No mówię, że ten pijany raczej na pewno pójdzie się napić za te pieniądze, tak? I szatan jest tak samo nałogowym kłamcą, zabójcą, kimś, kto przyszedł niszczyć, zabijać, kraść. Nienawidzi miłości, tak? Zbuntował się przeciwko miłości. Jeżeli ktoś oddaje, szuka miłości, szuka Boga prawdziwego i tak dalej, nie? To ten ktoś tak naprawdę się buntuje przeciwko szatanowi, nie? <laughs> Można tak powiedzieć, nie? Jeżeli szukasz w życiu miłości, chcesz prawdziwej miłości, to się buntujesz przeciwko szatanowi, nie? No prawdziwa miłość to Bóg. Po prostu, nie? Ale, mówię, takie największe kłamstwo, z jakim ja się spotykam, to jest oddawanie mocy szatanowi, oddawanie, choćby ta siła dualizmu, nie? To, w czym ja już mówiłem na ostatnim nagraniu, ja byłem wychowany, że jest świat dobry i zły, że jest świat czarny i świat biały, nie? Że jest świat, nie wiem, wypełniony tutaj minusami z tej strony, a z tej strony plusami, nie? Tak? To jest wszystko kłamstwo.
Tak, z tej strony jest szatan, złe uczynki, dobre uczynki i tak dalej, nie? To wszystko jest kłamstwo. To wszystko jest kłamstwo. Są dobre i złe uczynki, tak? Ale nie znaczy, że jest jakiś dualizm duchowy, tak? Jest dualizm duchowy, w sensie takim, że jest jakaś wojna z szatanem i z Bogiem. Jak jest więcej złych uczynków, no to szatan może wygrać z Bogiem i szatan się stanie Bogiem. Że jak jest tam więcej dobrych uczynków, no to Bóg wygrywa i tak dalej. To jest takie subtelne kłamstwo, takie, w którym się wychowaliśmy w tym kraju. Myślę, że większość z was się wychowało w tym kraju, w tym czymś takim, w takim subtelnym kłamstwie, że jest jakieś... Nie wiem, czy złapaliście tą różnicę, którą staram się tu wytłumaczyć, ale wiecie, że jest jakiś świat czarny i świat biały, że może być świat szatana, w którym to szatan wygrywa i staje się Bogiem i już nie ma Boga prawdziwego. Nie. Po prostu Bóg prawdziwy nie zniknie, jest niestworzony, jest wieczny, tak? Po prostu jedyne, co szatan chciał uzyskać, to jest to, co napisane, że miał w sercu to, że chciał zasiąść na górze narad, tak? Czyli chciał jakby być takim doradcą Boga dosłownie, tak? To jest jakby dosłownie, no doradca Boga nagle jest, nie? Nagle jest doradca Boga, który wymyślił jakiś plan na życie inny niż miłość, nie? To jest plan oparty na kłamstwie, to jest plan oparty na buncie, to jest plan oparty na niszczeniu, na zabójstwach i tak dalej. No taki plan po prostu, na mordowaniu, na zabijaniu, na kradzeniu, na kłamaniu, tak? I on sobie obrał taki plan, że na górze narad będzie taki jakiś plan i jak ktoś, że tak powiem, w ten sposób robi, to jemu chwała jest oddana, tak? Bo on jakby zyskuje wtedy, bierze tą chwałę, którą ludzie powinni Bogu oddawać, w tym momencie jemu oddają, jeśli takie rzeczy robią. Jemu się oddaje w tym momencie chwałę, nie? Za czynienie grzechów jemu się oddaje chwałę. No i jak on uzyska dużo chwały, no to zasiądzie w końcu na górze narad, nie? No przecież chwała mu się należy, nie? I tak dalej. Ale on nigdy jakby nie stoczył, nie mógł stoczyć walki, w której pokona Boga, bo on sam jest stworzony przez Boga. On sam jest stworzony przez Boga. Nie jest taka, nie wiem, science fiction jakieś takie, może historyjka taka, nie wiem, czy jakiś taki film jest, no ale w każdym razie ludzie się boją, że powstanie sztuczna inteligencja, która zacznie niszczyć ludzkość, nie? Która zacznie tu być mądrzejsza od ludzi, zacznie władać, powstaje jakiś robot, nie, android, coś tam i tak dalej, nie? Który sobie będzie jakoś ludzkie rzeczy brał i będzie niszczył ludzkość, nie?
Tam nie ma czegoś takiego. Nie mógł anioł szatan zniszczyć Boga. On mógł jedynie stać się doradcą Boga, tak? Mógł zasiąść jakby, mówię, w miejscu Jezusa, powiedzmy, nie? I na tej górze narad i doradzać Bogu. Nie ma tej walki takiej duchowej, w sensie szatan nie walczy z Bogiem, tak? Szatan walczy z nami, tak? Szatan walczy z nami, z wierzącymi, którzy oddają chwałę Bogu, oddają chwałę Jezusowi i tak dalej, nie? On jest z nami przegrany. I nawet jeżeli macie, nie wiem, jakąś piosenkarkę, która pakt z szatanem, czy tam piosenkarza, który jakąś gwiazdę, sławę, która pakt z szatanem podpisała, to tak naprawdę w imieniu Jezusa to wszystko znika, tak? Po prostu, nie? To wszystko może zniknąć w imieniu Jezusa. Koniec, kropka, nie? Duszę swoją zaprzedał diabłu, nie? Tu w Krakowie mamy taką historię o Twardowskim, tak? I się, wiecie, powiela tą historię jako coś fajnego, tak? No bo tam nie ma nic fajnego. Podpisać pakt ze złodziejem. To jest takie, wiecie, podpisać pakt z mafią, nie? Mafia przychodzi i mafia mówi, słuchaj, no my cię będziemy chronić przed samym sobą, tak? Płać nam, nie? Oddawaj nam chwałę, czynsz i tak dalej, nie? No i to jest coś takiego, tak? Tylko, wiecie, powiedzmy, że jak wśród ludzi ta mafia to jeszcze trochę przestrzega jakiegokolwiek prawa, tak szatan już nie będzie żadnego prawa przestrzegał. Nawet jeśli coś z szatanem podpiszesz, to on tak wszystko może złamać, bo jest kłamcą, po prostu. Jest nałogowym kłamcą. Tam on nie przyzna ci tego, że tak powiem tam. On przyszedł kraść, zabijać i niszczyć. Po prostu. Kraść, zabijać i niszczyć. Tak jak nałogowy alkoholik. Musi pić, tak? I będzie pił, tak? Dopóki coś się nie stanie, dopóki coś się, wiesz, w środku nie naprawi i tak dalej. On będzie pił, po prostu. On cię skłamie, on cię okradnie, on cię okłamie 300 razy, bo on ma coś mocniejszego, co go zmusza jakby do tego nałogu. I tak samo jest z szatanem, tak? Tam nie ma miejsca na żadne układy. Tam jest czysta śmierć i czyste zniszczenie. Wiecie, jest napisane, że śmierć też kiedyś zniknie jako efekt grzechu, tak? I też przyjdzie czas, że ludzie przestaną umierać. Tak naprawdę wtedy na początku stworzenia nie było śmierci. Śmierć właśnie pojawiła się po tym, jak ludzie posłuchali szatana, posłuchali kłamstwa, nie? I w tym momencie to się już tak naprawdę duchowo skończyło. Żądło śmierci też się duchowo skończyło, nie? Ale jeszcze jedno. Ja tu, wiecie, powiedzmy, że no mówię, dla wielu mówię bzdury, tak? Ktokolwiek to będzie słuchał i tak dalej, sobie myślą, no niezłe bzdury człowiek gada, nie? Już takie komentarze tu nieraz są to pod tymi moimi filmikami i tak dalej. Ja sobie zdaję z tego sprawę, słuchajcie. Zdaję sobie z tego sprawę, że dla wielu to są głupoty, nie? Ale Biblia wyraźnie mówi, że dla wielu to będą głupoty. Nie byłaby Biblia prawdą, gdyby dla wielu to nie były głupoty.
To nie były głupoty. Dopóki nie jesteś człowiekiem duchowym, narodzonym z wody i z ducha, nie zrozumiesz tego, możesz to myśleć o tym i tak dalej. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, gdzie ty jesteś. Jeżeli podpisałeś pakt z demonem, szatanem, umawiałeś się na coś z jakimś duchem, tak? I nie wiesz, czy to był anioł, raczej nie był anioł, bo z aniołem się raczej nie umawiał na takie rzeczy. Jeżeli coś takiego zrobiłeś, czyli możesz mieć od tego wolność i tą wolność możesz mieć tu i teraz. Nawet jeśli coś krwią podpisałeś, czy podpisałaś, czy coś tam i tak, możesz mieć od tego wolność. Możesz się tego wyrzec. Powiedzieć, wyrzekam się tego. Przyjdzie szatan i ci powie, przyjdzie ten duch, z którym to podpisałeś i ci powie, jak to się wyrzekasz? Przecież podpisałeś, przecież patrz, co jest napisane i tak dalej, nie? Jak się wyrzekasz? Mocą Jezusa. Po prostu, nie? Szatanie, zostałem przez ciebie okłamany, tak? Zostałem zwiedziony, teraz idę do Jezusa, tak? Który cię pokonał i dał mi tą władzę. I tak naprawdę jest napisane, że Bóg rychło zetrze szatana pod naszymi stopami. Teraz to ty jesteś pod moimi stopami i teraz to ja cię chcę zetrzeć, tak? I Bóg daje ci moc do starcia tego szatana pod twoimi stopami, nie? Tak się zrywa, że tak powiem, wszystkie pakty, nie? Z szatanem się targa, nie? Ich już nie ma, nie istnieją po prostu, nie? Jeżeli coś takiego kiedykolwiek w twoim życiu było, nie? Dużo ludzi, którzy się zajmują czarowaniem, wiem, że mają swoje duchy, z którymi współpracują, nie? Duchy, z którymi współpracują, których proszą o ochronę, nie? Dużo katolików też mają swoje duchy, które proszą o ochronę. Prosi się o ochronę jakiegoś, nie wiem, Antoniego czy kogoś tam i tak dalej, czy Krzysztofa na drogę, tak i tak dalej. To jest zapraszanie do swojego życia demonów, tak? To jest zapraszanie do swojego życia duchy, które mają cię chronić. Czyli tak naprawdę podpisywanie pewnego rodzaju paktu z duchami. Paktu z duchami to się zrywa. To należy po prostu zerwać. Zerwać. Trzeba zrozumieć, że to jest wszystko nie tak. Mamy drogę do Boga jedną, jedyną przez Jezusa Chrystusa. Przychodzimy do Niego i mówimy: Panie Jezu, bądź moim Panem i Zbawicielem. Wierzymy, czyli to jest też decyzja, wiara. Ufamy po prostu. Ufamy, że Bóg wzbudził Go z martwych. Tak? To jest też pewnego rodzaju budowa zaufania. Że na początku nie rozumiesz, co znaczy, że ktoś pokonał śmierć, czy coś ten, ale budujesz to zaufanie. W tym momencie masz wszelaką moc zerwać wszystkie pakty, wszystkie umowy, wszystkie jakieś takie rzeczy, które były podpisane z diabłem. Koniec, kropka. Z diabłem, czyli z kimś, kto zapragnął zasiąść obok Boga. On już nigdy nie zasiądzie obok Boga. On już został strącony przy Jezusie, tak? Jezus go strącił. On już nigdy nie zasiądzie obok Boga. On już ma tylko jedną drogę. Drogę do piekła.
Może sobie w tej drodze zabrać najwięcej towarzyszy, tak, do tego piekła. Ale to piekło jest dla niego przeznaczone. Najwięcej towarzyszy niech sobie zabierze. Nie wiem, co on jeszcze chce zrobić. Tak, no nic mu nie zostało tak naprawdę. Wyobraźcie sobie kogoś, kto już nie ma nic od życia, po prostu. Szatan ma jedną wielką depresję, po prostu. Jedną wielką depresję, bo jedyne, co mu zostało, to umrzeć, nie? No jeszcze może coś przed tą śmiercią zrobić maniakalnie. Dostanie jakąś manię, tak, i będzie coś jeszcze robił, tak, że coś mu się uda i tak dalej. A tak naprawdę on już nic więcej nie ma. Nie ma nic więcej do zrobienia. Może tylko więcej zniszczyć, zabić, okraść i tak dalej, nie? Ale ty możesz powiedzieć temu dość, nie? Ty możesz powiedzieć temu dość, dość tego paktu, nie? Nie chcę mieć nic wspólnego z grzechem, nie chcę paktować z diabłem, nie chcę już więcej kraść, nie chcę więcej kłamać i tak dalej. Boże, daj mi siłę się od tego uwolnić, nie? I tak dalej. Zmieniam towarzystwo w ogóle, nie? Zmieniam towarzystwo. Nie chcę ludzi, którzy się w ten sposób parają, nie? Jeżeli, mówię, ja tu jestem przeciwny takiej, znaczy nie przeciwny może, jeżeli ktoś chodzi na psychoterapię, naprawdę zastanówcie się, do jakiej osoby chodzicie, tak? I czy na pewno z tą osobą chcecie mieć coś wspólnego, tak? Bo wiele psychoterapeutów podpisało tak naprawdę taki duchowy pakt z diabłem, mówiąc, że drobne kłamstwa są, trzeba je robić czasami, nie? Bo to się często słyszy, że no czasem trzeba kogoś okłamać, nie? I tak dalej. To ci ludzie się godzą na współpracę z kłamstwem, czyli godzą się na pewnego rodzaju oddawanie chwały Bogu. Chrześcijanin powie, okej, dobra, zdarza mi się skłamać, nie chcę tego, Boże, ulecz mnie z tego, nawracam się z tego i już tego nie będę robił. Decyzja, tak, po prostu. Grzech już nie jest żywy w chrześcijaninie, tak? Bóg daje siłę do tego, żeby przestać na przykład kłamać, nie? W takich na przykład drobnych sytuacjach. Sam tak miałem, nie? Sam tak miałem, że po prostu coś tam rozmawiam, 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 trudny temat i po prostu nagle powiedziałem znowu kłamstwo, nie? I tak dalej, nie? Żeby mieć święty spokój na przykład, nie? No, się pojawia problem, nie? Ale jakoś w świecie modliłem się do tego i Bóg mnie naprawdę od tego uwolnił. Od prawie, nie wiem, no ponad pół roku. Nie zrobiłem tak ani razu, nie? Nie zrobiłem tak ani razu, nie? Żeby coś w ten sposób zrobić, nie? A dawniej to było u mnie nałogowe, nie? Takie rzeczy, tak? Po prostu to są różne pakty, umowy z diabłem po prostu, nie? I oddawanie jemu chwały. Ale najważniejsze, co chcę, żebyście dzisiaj zapamiętali, to to, że nie ma tego dualizmu świata. Szatan nie walczy z Bogiem, nie ma tutaj takich, wiesz, dwóch jakby stronnic, nie? W sensie, szatan chce być doradcą Boga, chce, Boże, słuchaj, jest lepsze rozwiązanie. Słuchaj, ja będę sobie tutaj siedział w stole narad, cała chwała będzie mi oddawana, tak? Bo popatrz, ludzie lubią kłamać, lubią kraść, lubią zabijać, lubią, nie wiem, gwałcić, lubią niszczyć i tak dalej. Popatrz, popatrz, jaki fajny pomysł mam. Będę tu z moimi demonami naradzał, pokazywał ludziom, uczył ich, jak to robić, nie?
I tak to wygląda, nie? Tak to od tych czasów wygląda. Na szczęście w tym, że on jest już duchowo pokonany. Tego nie mogły powiedzieć osoby, które się urodziły 2100 lat temu. Bo nie miały tego objawienia. Duchowo to było w planie, ale nie miały tego objawienia. My mamy to objawienie, bo objawienie przyszło w Jezusie Chrystusie. I tyle. Tylko jak mówię, wiele osób, które teraz tego słyszę, może tego w ogóle nie zrozumieć. Dlaczego? Bo osoby, trzeba się narodzić z wody i z ducha, żeby w ogóle to przyjąć, tak? Okej, trzymajcie się. Miłego dnia. Hej.